Witajcie, drogie dzieci. Po długim czasie nieobecności mej na YouTubie nagrałem dla was fun moment z odcinków, które pojawiły się na moim kanale. Mam nadzieję, że się wam spodoba, jak nie, to wypierdalać. Dziękuję, zapraszam do oglądania.
Chodź. Tutaj będzie moje pierwsze biuro, które samemu zakupiłem. W ogóle to wszystko samemu zakupiłem u jakiegoś Turka, który tam właśnie robi kebaby. Ale nie wiem, czy się nie widział. Oto moja piękna kuchnia. Gołąbki właśnie będę robić. Chyba mi się trochę zgrzało. Oto jest piękny pokój mojego nieukochanego syna. Nie graj tego Fortnite'a, kurwa, szczylu jebany. Jest dalej. Idę stąd, kurwa. Oto jest kulka zwykła, świecąca. Granat, znaczy taka bardziej bomba. Lalka, która ma mocniejsze pierdolnięcie niż car bomba. No i bomba. A oto tutaj jest ten, no, Turek, jak to się nazywa? O, serwerownia.
Witajcie! Naszym pierwszym składnikiem będzie właśnie ten oto niebezpieczne coś. O, właśnie to jest w chuj niebezpieczne, dlatego to trzeba właśnie nosić na jakichś łopatach albo innych metalowych rzeczach, ponieważ dotknięcie takiego czegoś może spowodować kurwa wiele innych chorób. Coś o tym wiem. Benzyna, a jeżeli ktoś nie wie, to zobaczy. Okej, otworzymy sobie te większe. O Jezus. To będzie stół, więc będę musiał trochę pomajstrować. Gdzie, jak się to... Okej. O, proszę bardzo. O kurwa! Cholera jasna! Już! Nie pal się, kurwa!
Malutki problem. A to mam właśnie z samolotu wojskowego, bo kiedyś byłem na misji w Afganistanie i zajebałem takie coś takiemu jednemu typowi. Fajne nawet. Tutaj właśnie w tej dużej... Oj. Okej, możemy chyba otwierać. Co ty tu kurwa debilu robisz? Co ty robisz debilu za fajdan? No mówiłem ci kurwa nie wchodź tutaj nigdzie i... Ponieważ mi się kurwa nie chce tego wszystkiego montować, a kamerzysta ode mnie odszedł i jeszcze chce mi złożyć pozew. No masakra po prostu w życiu, no masakra.
Co ty tu robisz? Ja... Nic. Wyłącz tą kamerę! A dla mojego nowego kamerzysty, który jest Arabem, drogi kamerzysto, jako że są święta, mam także coś dla ciebie. To jest dla ciebie prezent świąteczny. Czy jesteś gotowy na jego otwarcie? Bomba! Mam nadzieję, że już wiesz, o co mniej więcej chodzi, co to może być. Czy chcesz zgadnąć? Blisko. I oto twój nowy dom. Twój nowy dom. Zrobiłem go specjalnie dla ciebie. Jak możesz zobaczyć. Ognisko. O! Będzie cieplej. Tutaj materace. Nieżyjący menel jako poduszka. Możesz mi loda później zrobić.
Ty, zgubiłeś się? Zgubiłeś się? Zgubiłeś się? Zgubiłeś się? Widzę jeden duży problem. Nagrywasz mnie. Wiesz, co jest RODO? A ja jestem gejem.
Kurwa mać. Już się jebaniec gdzieś zgubił. <laughs> Co ty tu robisz? Jaki chrzest?
O, pięknie, mój szczegół, tak. Dobra. O, alkohol. Czysty alkohol. Najlepiej wódka, może być piwo, oczywiście tylko Hanaś. Kurwa, no tego nie wezmę, ale możesz tak być. Opona, którą oczywiście podpalimy. Następnie co robimy, to bierzemy kabel. Podłączamy kabel do akumulatora i akumulator podłączamy do naszego zbiorniczka. Następnie nasz zbiorniczek podłączamy do benzyny, a benzynę do tej dziwnej paczki, bo tą paczkę do ciekłego azotu, ciekły azot, uwaga, bo to ważne, trzeba wsadzić tutaj, gdzie jest HDMI. Czyli teraz bierzemy nasz kabel kolejny, wszystko oczywiście HDMI, podłączamy kabel do tego. No i co jest, kurwa? Coś się kurwa zepsuło. Nie odpalimy tego, ponieważ to będzie ryzykowne. Proszę poczekać. Jest okej. Działa? Kurwa. Trzeba uważać, bo to może parę przedmiotów zepsuć, ale ja jestem specjalistą. Specjalistą. To wszystko do tej samej, do tego czerwonego to jest nasz środek. Oczywiście całość na... No gdzie podchodzisz, kurwa? Tam za szkło. Za szkło, Mendo. Kurwa, kondonie. To wszystko uruchamia. Można oczywiście jeszcze dodać troszeczkę gazu. O, tylko ciekawe, co tam na górze, kurwa, lewituje. <laughs> Nie wiem, czy to widać. Możliwe, że jakąś rakietę właśnie w kosmos wypierdoliłem. Nagrywaj mnie. Polska górą, jebać Amerykę, NATO będzie nasze. O, nagrywaj rakietę. I leci w pizdu. No i pięknie poleciała. <laughs> Jak to leci? Trzymać rakietę.
Dzień dobry. Ma ze mną przejechać wszystko. Góry, lasy, doły, Ciechocinek.
Stoi Andrzej Duda, aż podjadę. No i koniec benzyny. Panie Andrzeju, dzień dobry panu. Ciskam rączki i całuję palce u stóp. Co pan tutaj robi?
Co ja tutaj robię? Ojebałeś mnie na 300 milionów polskich złotych. I ty się mnie pytasz, co ja tutaj robię? Oddawaj pieniądze, brudny złodzieju.
Panie Andrzeju, ale to nie tak. Pan zainwestował moje rakiety, no to dałem panu rakiety. Tylko że mniejsze. Żadnej umowy nie podpisywałem. Za to pan podpisał 15 umów ode mnie, gdzie większość z nich to były same puste kartki, a na jedne napisałem, że to są miniaturki. A jako że już pan nie czyta tego, co pan podpisuje, no to się pan potem dziwisz?
W takim razie załatwimy to w inny sposób.
Nic mi nie zrobisz, kurwa, nie boję się.
I co powiesz teraz?
A chuja ci powiem, chuja ci powiem, tyle ci powiem. Boże, szybciej się nie dało? O. Ech, pierdolę ten cichocinek, wracamy sobie.
Nie obijać się. Nie za to wam płacę.
Szefie, ja nie chcę nic mówić, ale ja pracuję dzisiaj od samego rana, a Luigi siedzi na kanapie i grzebie coś tam w telefonie.
Luigi jest upośledzony.
Kurwa, Stefan też jest upośledzony, a jakąś lodówkę niesie.
Co ja?
Mario, na pewno nie chcesz kotletów z bananów.
Powtarzam ci kolejny raz, że w piździe mam twoje kotlety z baranów, chodź się więc roboty nie robię jebane.
Nie, to nie, ja tylko spytałem. A ty, Stefan?
Daj mi spokój. Ja chcę umrzeć. Pragnę umrzeć. Ej, głupi ma zawsze szczęście.
Twoje ostatnie słowo?
Luigi! Pierdol się!
Kurwa, ale mi się nudzi. Sposób numer 1 to spotkanie ze znajomymi. Jak możecie zobaczyć, mam ich dosyć sporo.
Idealnie. Otwieramy. Trzymają się mocno. Pewnie nikt ich nie otwierał. Kurwa, otwórz się! Kurwa! Okej. Budowałem właśnie tą bombę, którym jest sposobem numer 5. Czyli sposobem numer 5 na nudę jest wybudowanie bomby mocnej jak sam skurwysyn. A numer 4 to wysadzenie tej bomby. Kurwa. Pierdolona. Solidna. Kurwa, no. I nie wiem, czy ja to przeżyję. Mój samochód. Cudowny samochód.
Chupapi munianio. Chupapi.